Cześć, ja jestem Krzysiek. Dzisiaj sobie zrobiłem taki mały przegląd, co ciekawego na Steamie słychać, no i zobaczyłem, że mamy dostępny symulator krzesła. Już tutaj mamy naszą grę, New Game. Możemy sobie wybrać prawdopodobnie któregoś z twórców.
Chair.
No i mamy nasze krzesełko.
Chair.
Symulator krzesła. Nie możemy za długo siedzieć. Musimy wysiedzieć swoje sit pointy. A sobie wstaniemy, zajrzymy do sklepu. Tutaj wyskakujemy sobie na miasto i mamy nasz sklep. Oczywiście z krzesłami. Krzesło Lego za 800 punktów. Dyrektorskie jakieś, czy reżyserskie, sorry. No tutaj mamy pówki, nie pówki, krzesełka. Tron. Jakieś hokery, nie hokery. Mamy dużo rzeczy do wyboru. Ja widziałem na YouTubie, że ktoś już tam doszedł do końca tej gry, <laughs> czyli odblokował wszystkie możliwe krzesła. On się musiał nasiedzieć chłopak. Dobra, to ja biegnę. A czemu jestem bez butów? To ja sobie biegnę do domu posiedzieć, nazbierać trochę punktów. A was zapraszam na inne filmy, niekoniecznie z symulatora krzesła. Przestawimy sobie krzesełko. Tu jest tak fajnie, że można sobie usiąść w powietrzu.
Chair.
Ustawimy sobie krzesełko tutaj przed telewizorem.
Chair.
Ja pooglądam sobie telewizji trochę, a was zapraszam na inne filmy. A więc do zobaczenia.